Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić mój nowy nabytek, jakim jest maszynka do strzyżenia włosów marki CHAOER model A dziewięćdziesiąt siedem. Zakupiłem ją na AliExpress za niespełna pięć dyszek i w tej półce cenowej naprawdę robi robotę. Jest tak to wygląda. Jest malutka. Wejście na U S B typu C, ładowanie. Mała, poręczna, ale robi robotę. Dwa tryby pracy. Taki wolniejszy trochę. I dwa razy jak przyciśniemy mocniej, to włącza się tryb turbo. Tak to wygląda. Co tutaj jeszcze kryje wnętrze opakowania? Zobaczmy. Zobaczmy sobie przewód do ładowania oraz końcówki, bodajże jeden, dwa, trzy milimetry oraz szczoteczka do czyszczenia samej maszynki. No i oczywiście papierologia. Już zdążyłem się nią ogolić, no i poszło to sprawnie, spokojnie, gdzieś tam nawet jakiś większy zarost można pokusić się, żeby się ogolić, albo po prostu normalnie do przycinania włosów na głowie. Tak, nie przedłużając, to by było na tyle. No i oczywiście pozdrawiam, zapraszam do pozostałych filmów. Yo!